Aloha, nie bądź knur, subskrybuj.
O, to ci modelem.
Kąpiemy się z kaczuchą, tylko mnie trochę kaczucha baguje.
Wielkiego czuchy nie ma.
A, u ciebie już nie ma.
A się bagujesz właśnie. <laughs>
Kaczucha, suń się.
Ja się tutaj dołożyć węgiel? Bo to się tutaj chodzić. To daje ogień w ogóle chyba. O! Gdzieś dało się tutaj kliknąć.
W ogóle jakiś naszyjnik ma ten. Przesuń się w końcu, no w końcu zniknął. Nie, tu się nie da.
Gdzieś tutaj się da...
Mi się wydaje, że jak jest start, to po prostu się wiecznie. O, dobra, już się nie baguje. <laughs>
Coś się dało kliknąć, tylko nie wiem, gdzie się dało tutaj kliknąć.
Ile odpoczynku mi od razu dał. Od razu dał.
A, już wiem, gdzie się dało kliknąć. Tylko to miejsce położę, bo tutaj jest piecyk, ta.
Co z tyłu?
To jest piecyk na drewienko.
Serio?
Tak.
<laughs> Zaraz zerknę. Nie, dobra, da się wsadzić chyba.
Da się.
No da się.
Trzeba się tam przyjrzeć.
To trzeba nagrzać. Weź na nagrzeć w piecu. O, teraz lepiej.
Ale jest cieplutkie.
<laughs> Ile wsadziłeś drewna?
Komfort 10 aż! 3 włożyłem. A, jej, mówi.
<laughs> O, jak fajnie, nareszcie cieplutko.
Ile masz komfortu?
10.
A, czyli nie wiem, maksymalnie jest... Nie. 16 maksymalnie jest chyba.
No to ja nie wiem, co będzie musiał zbudować. Lodową saunę? <laughs>
Jeszcze wyglądowy jest to. Komfort, znaczy punkt dostania za wygląd wszystkiego. Ten nie zbyt dobrej estetyki widocznie.
No, muszę trochę poukładać rzeczy.
To jest co wygląda. Tutaj można być większy komfort tego co wiem.
Dobra, gostki, jak już tak zaczęliśmy nagrywać, to wam pokażę, co się zmieniło. No, oprócz tej sauny. Czekajcie, ubiorę się, bo z glądu nie ma co chodzić.
Peleryny załóż. Szlafrok.
Broń chyba wam pokazywała na czwartym mroziarza, na czwartym też kryształowy topór bitewny, jako siekierka działa, ale zapasową siekierkę noszę. O, mury porobione, niezniszczalne z zwykłymi murami.
To jest wyjście.
No, <laughs> też zrobię to wyjście. No tu o, całe jest. Całe, całe, całe. O, muszę się w ogóle wam...
Dziki jeszcze żyją, o dziwo.
W ogóle muszę wam się coś pochwalić, jak mi epicko wejście do bazy wyszło. Dobra, tu skoczę, ile mam życia? 25, dobra, jak tu skoczę, to mi się nie stanie. O, epickie wyjście, patrzcie. Jak w skale schowałem wejście. To później będzie kamienny most, ale na razie nie zrobiłem kamiennego mostu. No, na razie to będzie gównianie wchodzić. O, skale ukryte.
To jest bardzo mocnego. Z tego taru, co w poprzednim odcinku zbieraliśmy, to właśnie zrobiłem te wrota. To są o wiele potężniejsze od żelaznych. Chyba tak.
Oprócz tego się zmieniło się sporo rzeczy.
No.
Lata się powiększyło.
O, tu powiększyliśmy, tu całkowicie pole wyrąbaliśmy. Tu też.
Teraz puste miejsce jest.
No, tu się powiększyło. Pamiętacie jak, o, tu gdzieś było chyba już fosa? Jakoś tak? A tu jeszcze idzie.
Nie, nie fosa. Koniec piecy prędzej.
Nie, bardziej chyba tu... Nie, dobra, nie pamiętam, gdzie ta fosa była. O. O, i tutaj jest, i tu jest całe pole przeniesione. Też mury porobione. Jedno wejście już jest, nie ma dwóch wejść. O, mamy cebulę. Się okazało, że na naszych górach też są, ale my szukaliśmy po wszystkich górach gdzieś daleko, daleko. Ten.
Bo ja się góra był Weksivir.
A! No i właśnie na naszych górach, na polanie, tam gdzie mamy góry, koło polany, to znaleźliśmy, że tutaj jest właśnie smok, daleko w piździec, całkowicie nie w tą stronę co szliśmy, bo my tam gdzieś zwiedzaliśmy, poza odcinkami. No, i co, i tutaj rzepę rośnie sobie, tam rzepka jest, rzepa się mnie nadaje, to jest marchewka, trzeba będzie marchewkę rozsadzić więcej. O, takie epickie schody.
A w ogóle chodź do stołu kartograficznego.
O, już zara, zara. Wejście na mury. Epickie widoki, wykopana też fosa jest. O, taki spadek jest. Zrobiłem to tamten mur, co na polanie mamy. Bo wiecie, lepiej to wszystko działa. <laughs> Szarzełek tam na dole biega, pojebany. No i co tu się jeszcze zmieniło?
To jest Cytadela.
I chyba nic. Jeszcze mam zamiar wziąć, powiększyć te. Jak to się nazywa? Do robienia mikstur. Bardziej na prawo tutaj, bo zrobiłem miejsce. Kuchnię powiększyć później. Też jest miejsce zrobione. O, tutaj.
W ogóle po smoku będzie dużo rzeczy, kuchenek, na przykład młyn, to akurat będzie tutaj można postawić nawet.
No właśnie. No właśnie. No właśnie, to dobrze, że bazę powiększyłem. Tu jeszcze się więcej uli postawi, jak się będzie. No i co jeszcze? I co jeszcze nowego, Dawid, mamy? W świnkach się nic nie zmieniło.
Wiadomo, srebrny.
Na polanie... O, na polanie wam pokażę jeszcze, bo na polanie się jeszcze zmieniło. Polana. Trzeba zjeść jakieś język, żeby mnie komar nie zjadł. Polanie to jedyne co się zmieniło, to powiększyliśmy bardzo zwierzątkom teren. Jest teraz tam wejście, a nie od góry. No i od groma zwierzątek mamy.
Komar leci niedaleko?
Czekają na pokonanie smoka i będziemy mogli jeździć w końcu na nich. Będzie o wiele ułatwione zbieranie czegokolwiek, bo one wszystko łatwo niszczą. No, obżerają się żarłoczki.
Chyba będzie ułatwione. Nie dość można atakować na nich.
To też. Są w chuj potężne. Co wy się denerwujecie?
Wujek rzucił w ścianę rozszczepem.
Aha, dobra. Jebać go.
I wychodzą powoli.
A, i góry, gdzie są, gdzie odkryliśmy Wizira, czyli do odkrywania smoka tutaj. <laughs> Naraz obok. A my pływaliśmy wszędzie, gdzie się da. No. No, to się dalej widzimy, jak będziemy już na smoka. Szli, pływali, nie wiem, skakali, fruwali. Cokolwiek.
Chciałbym frunąć tam.
Dobra, Dawid, trzeba zrobić dużo miksturek.
Chodź do stołu kartograficznego wpierw.
Dużo dobrego jedzenia. No właśnie się przygotowaliśmy do smoka i nas zaatakował zimny wiatr.
Ja nie mam staminy.
Dosłownie. Śnieg pada. Dobra, ty strzelaj do tych zjebów.
Bym miał staminę.
Bo nam bazę poniszczą.
A, uciekł mi jeden.
Dobra, zobacz, czy na zewnątrz nie ma jakichś idiotów.
Muszę wyjść wejść na mury. Nie móc strzelać łatwiej.
Są, latają wszędzie, kurde. No nie mów, że...
No jak z Minecrafta event.
Serio, nie mów, że będą tylko latacze.
Staminy nie mam w ogóle, wiesz? Nazwa mi się kończy szybko.
Dobra, strzelaj, strzelaj. Bo ja nie mogę się niestety bronić przed nimi.
Będę jedna strzelająca. No nie mogę go trafić, za daleko jest.
Jeden jest w bazie, ja go odsuwam od ważnych rzeczy.
No to jeden strzela teraz w mury. Nie, stworzeniami się zajmuję. I trafić go nie mogę.
Kurde, nie spodziewałem się, że zaatakują nas, przez to, że smoka odkryliśmy.
Możliwe.
To teraz wiadomo, po co harpuny są.
Kuźwa!
Kolejny przyleciał. Dobra, ja wychodzę poza bazę, bo nam atakują pola.
Pole nam atakuje. Kuźwa, nie mogę trafić nic. Ale jest obok mnie. Ale weź też łuk i zacznij strzelać, a nie.
Ja nie mam strzał w ogóle.
Musicie rzucić jakieś. A? Jeszcze jeden?
To będę w ogóle lata i atakuję wszystko po kolei. Normalnie to widzowie on by zniknął sobie, jakbyś wyszedł poza lodowe tereny.
Nie, nie znika.
Znaczy nie zniknął, tylko odleciał z powrotem. A tu, że jest atak, no to widzicie. Ja jak debil biegam, bo nie mam jak walczyć z nim. Pokonałeś go? Tutaj kolejny jest.
Jeszcze jeden jest, czego co widzę. Przy polu. Kuźwa, nie trafiłem.
Idę zobaczyć.
A leży? Chyba wszystkie. Nie, jeszcze jeden gdzieś strzela, nie.
Nadal jest atak.
Czy gdzieś jeszcze jest? Musiał lecieć i walczyć z czymś.
Dobra, ja muszę wejść do bazy.
Nie widzę żadnego.
Nie, że świki nam atakuje.
Da powiedz. I słyszę, dobra.
Jest tutaj, jest tutaj. Wiatr się rozproszył. Są dwóch tutaj.
Jak to?
Trzech!
A weź tam jeszcze ich w odległości. Gdzie ja jestem?
Dobra, jeden poleciał do ciebie. Ja to się będę bronił, a...
A.
Dobra, przeleciał kolejny.
Jeszcze tam idę.
Kurde, czemu smoki? Czemu nie wilczki na przykład?
Bo to wiatr. A nie, że poluje.
Teraz strzelaj. Dobra, nie strzelaj. Żartowałem. Strzelaj dopiero, jak on zaczyna strzelać do mnie.
To muszę strzał akurat.
Wtedy... O, widzisz teraz?
Tylko gra widziałem staminy.
Teraz. Serio.
Nie, żeby już wycelować, to jeszcze staminę muszę mieć. A został?
Dobra, może ja bliżej pójdę z nim.
A, jeden leży.
Dobra, zdech. Ale lody same do nas przychodzą, zajebiście.
No mi się. Tam menda jedna.
Nie tepnął się, tylko susa zrobił. Teraz.
On się tepnął. Jeszcze żyje. Nie da, dobra, się zginął.
Dobra, rozpuścił się.
Pizdy.
Dobra, rozejrzyjmy się, czy nie ma jeszcze jakiegoś. Żeby później nie przyszedł nam do bazy, nie podgryzał czegoś.
Nie, nie słyszę. Podgryzał, <laughs> ale strzeliwał.
Kurwa, gościu. To tu tak dużo jelonków poginęło.
Pewnie on latał i zabijał.
Aha. 4 jelonki chyba zginęły. No i widzowie, od tego, przez to, że pokonujemy tyle przeciwników, to na szkielety nam przychodzą, tu kurhany przychodzą. Znaczy nie kurhany, tylko mokradła przychodzą.
<laughs>
Wszystko nam tu przychodzi już do tej bazy. Dlatego dobrze, że ja zbudowałem te mury, ale jeszcze niestety przed tymi lataczami jest problem się bronić. Porozglądaj się po bazie, czy nie rozwaliliśmy czegoś.
Sufit był niezniszczalny.
Nie rozwalili nam czegoś. Ej, jest jeden latający!
Nie, no nie słyszałem.
Chodź tu, chodź tu.
Gdzie? To tam jesteś.
Do mnie. Razem będę jeszcze, no.
A, tam przejść do ciebie.
Z Nixami se walczy. A nawet dobrze, jak se z Nixami walczy, darmowe ogonki. A, tylko nic nie wypadło.
Ogonki to bezużyteczne się zrobiłem, skoro trucizny tam przez nie chodziłem jeszcze po... Nie, musimy na bagno jeszcze iść, to nieważne. Coś tam, okej.
Ja nie chcę wiedzieć, jak smoka pokonam, co tu będzie się działo. No dobrze, że balistę będzie można zbudować, tak to ja będę sobie celował do nich.
Mogłem przyjść z nie ruin, polan.
Aha.
Loksy przyjdą, <laughs> mięsko przyjdzie.
Dobrze, że fosa jest zbudowana, tak to oni będą wpadać do tej fosy. Te wielkoludy. I ty będziesz sobie ich dziurawił.
A loksy?
Ta loksy ci przyjdą, jak to zwierzątka są. Dobra, widzowie, widzimy się przy smoku, ja się jeszcze rozejrzę, czy to jakaś małpa nie lata.
Wiesz, mi przychodzą dziki.
No.
Wiesz, mi przychodzą dziki do bazy i...
Dobra, jesteśmy właśnie na tym miejscu walki z bossem, tam sobie portal postawiliśmy.
To jedzenie zjadłem, wiesz? Dobra, mniejsza.
Jedzenie wszystko pozjadane, zjem jeszcze raz na wszelki wypadek. Co tu jeszcze można dodać? Na mróz. Komfort mamy. Dobra, no to dawaj. Muszę topór sobie wyciągnąć.
Jedno, drugie, trzecie.
Odpalaj mędę.
1, 2, gotowy?
Mhm.
3.
Rozbił jajuszka.
Wyczyściłem, chcę go zrobić.
A, ona się w powietrzu już pojawia.
Uuu, nie trafiłem.
No teraz z nią nie powalczysz, to musisz walczyć. O, nieźle płomienie zadają. No zlatuj na dół, zlatuj.
Oka teraz nie odpowiada na płomienie.
Pogadamy. Nie, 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 zostaw mnie.
Linii komandyk!
Au, auć, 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 auć.
O, czeka, kamienie zostały po tym.
To bolało.
Ciekawe, czy możemy wykopać dostać kryształy. Nie mam staminy.
Wylądowała!
Bij!
Lejemy ją!
Drakony wezwała! Zajmę się drakonami. Biją. O! Ile obrażeń! Zamroziła mnie. Tak, mroziłem się.
Ja smyram tą bronią normalnie.
To jest siłowa broń. I duchowa. Razem. A, bossa w ogóle nie użyliśmy!
Ale pan... No chodź tu.
Mhm. Się mógł.
Nie, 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 nie! Ała! Dobra, zwróciła na ciebie uwagę.
Cześć, smoczku! Auć! Tak, nie wychodzę na blisko, bo ja nie mam tego. Ja nie mam nic, <laughs> nie mam tarczy żadnej. A, wleciała.
100 obrażeń to danie nie robi w ogóle różnicy. Dobra, teraz ja biegam, bo ja nic nie zrobię.
Ta, to ty omijaj, ja będę strzelał.
Ona chyba się na mnie skupiła nawet.
Na nie się ląd. Ta, na siebie się ląd.
A, nie, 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 nie. <laughs>
Tankuj! Ja ląduję!
Jasne.
Nie, nie ląduję.
Zbroję nawet bym wyciągnął.
Ląduję! Jest!
Dobra. Od dupy strony podejdę.
Ta, kolejny drakon. Biją, ja zajmę się drakonem. Nie wiem, gdzie on jest.
Mhm.
Gdzie on jest? Nie widzę go. A ja zaraz widzę. Nie ma go. Ta, czy jak nie wziął drakony? Ta to przecież są taką.
Nie, nie, kurde, stamina mi się skoczyła. <laughs>
Drakon! Biorę go. Kurwa, nie trafiłem.
No, kurde, no. Jakiego ma pecha. Dobra, muszę staminę sobie uleczyć. Czego się dzieje?
Bo już tak nie, jeżeli było celować w drakona swojego.
Jeszcze z nim walczysz tam.
No, nie mogę trafić przez chwilę.
<laughs> Co się znów skopali.
<laughs>
Dobra, mniejsza połowa zjechana już.
A już strzał straciłem do niego staka.
Jakimś cudem móżdżeczki żyją. Dobra, wyłącz auto zbieranie, żebyś przypadkiem śmieci jakiś nie zbierał.
A, to dobry pomysł.
Bo cię obciążać będą.
Nie no, bo szczerze nie będą. To już było maksymalnie do wagi.
On się w ogóle na to skupi, a kuźwa no. Tu jestem, Mendo. Ty pewnie strzeliłeś. O, teraz na mnie się skupiła Menda. Auć.
No. Dupę, dupę.
A, dobra, się wystraszyłem.
Weź sobie na strzały. Pod obrażenia. Czyli nie pod to.
Już się cieszyłem, że zablokowała się przez chwilę, bo się zaczęła bagować.
Kucie.
Tymi gryźnięciami to mało obrażeń mi zadają.
Gorzej już zielnięcie.
Najgorsze jest zlodowacenie.
Zielnięcie. Czekaj, proszę jedną rzecz, mogę dalej usiąść.
<laughs> Jasne,
Nie, nie próbuję, żartowałem.
nie da się podejść do niej w ogóle.
Da się, mogę ją wejść, ale sami mi brakło. Chciałem to zrobić.
A to fajnie by było, jakbyśmy ją pokonali, byśmy mogli smoczka oswoić.
No nie bądź dupy.
No kurde, odlatuje, no. Pani ją styrałem.
Jeszcze jedno takie lądowanie będzie, nie, jeszcze dwa. To łatwe.
Kurde, w końcu boss, który jest potężny, a nie wcześniej słabe bossy były.
No Kanionek to w ogóle, bo byśmy do niego mocną zbroję.
No ale ty slime też nie był jakiś super potężny. Wystarczyło unikać jego plunięć i to wszystko.
Slam też nie był potężny, ale sam był za bardzo, to bardzo potężny. Kurwa, zaraz umrę.
O, rusz się.
Nie mam staminy na to, żeby uciekać. Nie mam staminy, żeby uciekać.
A. Wystarczy lewo, prawo chodzić i ona wtedy głupieje i strzela w tą stronę.
To jeszcze akurat. Tak. A, da się. Kurwa, kryształy rąbane. Go wreszcie.
O! Kurde, nie zdążyłem ruszyć się. Nie, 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 nie. O, minąłem na szczęście. A, tym to zagryź. Kurde, stamina mi się skończyła. Dobrze, że na czwarty poziom mamy zbroję ulepszoną. Kurde.
No, maksymalny.
Myślałem, że mnie ugryzie.
Tak mocno się idzie oberwać nieraz.
No na początku mi dużo obrażeń jakimś cudem zadał.
O, do tego mrozięcia zadaje 33. A jeszcze 100, jeszcze więcej, zadaje.
Nie, pewnie i kryt bym wszedł.
Możliwe.
Kurde, jak ja dobrze unikam. Nie, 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 nie.
Dobrze unikać, no to ja to więcej dobrze strzelam.
A ty mówisz, że nie będę miał szans w ogóle z walki z nią. Będzie latać.
Podczas bossa? Potki się resetują dosyć szybko. A nie, nieważne.
Nie, nadal czekam na kondycję i do tej pory się nie pojawiła.
Teraz prawy górny róg. Szlam się kończy i Edge się kończy. Umiejętności jego.
Zauważyłem. A, i może ona nas zadała tyle obrażeń, bo nie mieliśmy umiejętności.
Dobra. Już teraz nie mam umiejętności.
Dobra, podpalają ile wlezie.
Kuźwa, lądowała.
No, zezie. Dobra. No gdzie do mnie? Tam masz gostka, który cię atakuje co chwilę.
Zobacz tankera. U siebie.
Nie, nie, nie! Ała! No, dużo obrażeń teraz zadaję.
Kazmele dodaje teraz więcej. Wcześniej dodała frost.
Kroju, kroju, pasztecik. Nie, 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 żartowałem.
Taka muzyka fajna.
<laughs>
<laughs> Wcześniej.
Nie trafiła gryźnięciem, mimo że w miejscu stałem. <laughs> Nie, nie, nie! Ała!
Tak on.
Jak? Jak przecież go nie wezwała.
Po prostu wyromanie przed tą, ona ich nie wzywa. Z tego przed.
Dobra. Leci, Menda. To ja tak wolno zacząłem biegać.
Ta. A. Może przemarzłeś trochę.
Ty, moja postać zaczęła nagle wolno biegać.
Może przemarzłeś od niej, jej ataku.
Albo mi się wydaje. Żyjesz? Żyjesz.
Żyje, żyje.
Auć, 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 auć. Aby jednak biec. <laughs>
<laughs> Walcz nie. Wal, płoń. Płoń, męczarnia. <laughs>
Nie chciałem młoteczka. Młoteczka to ja nic nie zrobię. Uciekaj!
Ja bym tutaj daję głównie od zimna i od tego.
Nie strzelaj tak z bliska.
Golem!
Serio?
Boisz się mnie?
Nie, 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 nie. Golemie, może nam pomóc. Pomaga nam? Nie.
Nie. Idzie po ciebie.
Atakuje nas. Menda jedna musiała tu przyleźć.
A, da, ona nie zionęła. Ona już warczała. Kamienny golem. Idzie wpierdzielić!
Dobra, ja ją pokonam do końca, ale odgoń go. Już na smyrnięcie została.
A, jest immune to fire. Zaraz we łzach. Płakała się. Łezki. Niam, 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 niam.
Golemiku spierdalaj! <laughs> No co? Nie pokonacie mojej dowódczyni.
<laughs> Odbrać łezkę.
Stół mistrzowski.
Ostatnio.
Dobra, idziemy stąd, jak się sam pomacha to dopiero.
Kleta.
A nie, bo portal tu jest, dobra, trzeba go pokonać.
No aha, golem mnie pociśnie. O ta, jasne.
<laughs> Bo się się teraz są golem zwykły.
Golem zadaje więcej obrażeń niż boss. Menda.
Może daje po prostu od obuchowy.
Dobra, chodź go odciągniemy i tyle.
Da się?
Po prostu go zgubić gdzieś, gdzie wleźnie może.
Lila tutaj poniszczyła wszystkiego.
Menda jedna musiała się zrespić tutaj.
Takiego jak bawca przychodzi jej.
Ja nie wiem, kiedy my będziemy mogli bez problemu golema pokonać. Nie ginąc jak głupki. On jest...
To jest jak troll, szczerze mówiąc.
No...
Tylko że no.
Troll był łatwiejszy do pokonania, mi się wydaje.
Był wolniejszy.
W ogóle do tej pory troll jest ciężki do pokonania.
Że były drzewa wokół. No. Czy pierwszy to akurat łatwy.
Dobra, ja już mu uciekłem. Skocz sam górą, tak jak skoczyłem.
No to akurat łatwy.
Wtedy się nie powinien gonić.
Dobra. Mhm.
Nie gonicie?
Biegnę za wami.
Serio?
Dobra, idę tam jednak. <laughs>
Dobra, dam sobie spokój, szybko do portalu.
Ostatnie zamarznięte łzy smoka, pnące tajemniczą energią. Suń dupę.
<laughs> Nie mogę, jestem w portalu już. Dobra, zajebiście.
Suń dupę. Daj tą łzę jeszcze jedną.
I... Czy masz jedną, po co ci dwie?
Mam 9. 9, 10. Myślałem, że 10 ma że mam dostać 10, to mam dostać 10.
Dobra, gdzie to jest ten piec? Znaczy ten... Smocza łza, daj mi jeszcze smoczą łzę jedną.
Trzema już.
Przecież tak dotkniesz pieca, to by tak, do stołu znaczy to ten... Kurde, brakuje mi.
A, mam tutaj młotek.
Sadzę tymczasowo tak jak zwykle do tych. A, tu jest w ogóle drewno. 10 drewna potrzeba.
Drewno to tylko drewno i smocza łza idzie?
Mhm.
Dziel.
Wiesz, w końcu smoczą łzę zdobywasz. To już jest... O, elektroniczne to jest. Czekaj, tylko gdzie to postawić mądrze? Tu?
Elektroniczne. <laughs> Że na magię. Nie wiem. Tutaj połóż sobie. Tak później trzeba będzie robić warsztaty na to wszystko.
Kamienny piec, piec hutniczy. Coś tam jeszcze. Wiatrak, kołowrotek. Okej. Ale co normalnie się stawia?
Tykuj gwoździe. No.
O, szlachetne drewno, żelazne gwoździe, skrawki skóry. Kurde, nową zbroję będzie można zrobić.
Tak, kamienny piec. Musimy zrobić kamienny piec. Musimy zrobić... Gdzie to jeszcze jest?
Dobra, widzowie, w kolejnym odcinku się dowiecie, co dalej z tym wszystkim, bo to pewnie milion lat trwa ten odcinek.
Wiatrak? Kołowrotek? Tyle.
Mam nadzieję, że się podobało. W kolejnym wam pokażemy, co z tym zrobiliśmy. No więc nara.
A jeszcze piec hutniczy.